Cześć, w tym odcinku dowiecie się, jak zlokalizować telefon. Pamiętaj, aby zasubskrybować kanał i naciśnij dzwoneczek, aby nie przegapić kolejnych filmów oraz zostaw łapkę w górę, a teraz zaczynamy. A więc jeżeli zgubiłeś telefon bądź został Ci skradziony, to właśnie w tym filmie dowiesz się, jak taki telefon zlokalizować i to zupełnie za darmo. Aby taki telefon odszukać, musimy przede wszystkim uruchomić dowolną przeglądarkę internetową w telefonie. W moim przypadku jest to Chrome, a następnie zalogować się na konto Google, inaczej mówiąc na konto Gmail. Jeżeli nie masz takiego konta, to warto jest takie konto chociażby teraz założyć. Dzięki temu w przyszłości, jeżeli zagubisz telefon, to będziesz mógł go w prosty sposób zlokalizować. Następnie po zalogowaniu klikamy w prawym rogu ekranu szarą ikonę dziewięciu kropek, a następnie klikamy zakładkę Konto. Teraz powinna Wam się wyświetlić strona konta Google, gdzie w pierwszym wierszu tutaj mamy takie zakładki z opcją przesuwania. Przesuwamy na opcję bezpieczeństwo, tak jak w moim przypadku. No i przesuwamy tą właśnie stronę nieco niżej, tak aby przejść do sekcji Twoje urządzenia. I tutaj poniżej powinna wyświetlić Wam się miniaturka Waszego telefonu. No i teraz klikamy w tą miniaturkę. Następnie klikamy raz jeszcze ikonę naszego telefonu. I teraz klikamy zakładkę Znajdź urządzenie. I tutaj mamy poniżej komunikat Otwórz za pomocą. W moim przypadku oczywiście zaznaczę Chrome. Jeżeli korzystacie z innej przeglądarki, to zaznaczacie właśnie nazwę waszej przeglądarki i klikamy tylko teraz. Tutaj pojawia nam się mapa, na której mamy dokładną lokalizację naszego telefonu, oznaczoną właśnie taką zieloną pineską. Teraz możemy palcami powiększyć tą mapę, aby precyzyjnie określić, na jakiej ulicy, gdzie dokładnie znajduje się nasz telefon. W zależności od miasta, tak jak w przypadku Warszawy, pojawiają się na mapie nawet kontury budynków, co naprawdę zwiększa szanse na odnalezienie naszego telefonu. Tutaj jeszcze pod mapą mamy informację, z jakiej godziny jest ta lokalizacja, to też nam bardzo ułatwia odnalezienie telefonu, no i jaki poziom naładowania baterii jest w telefonie. Więc podsumowując, korzystanie z tego rodzaju lokalizacji telefonu naprawdę daje duże szanse na to, aby odnaleźć wasz telefon w przypadku zagubienia, kradzieży bądź innych sytuacji. Jeżeli pomogłem lub nie wiedziałeś o tym, koniecznie zostaw łapkę w górę wspierając moją pracę, zostaw komentarz oraz udostępnij ten film. No i koniecznie subskrybuj kanał i naciśnij dzwoneczek, aby nie przegapić kolejnych filmów. A więc do następnego odcinka. Cześć!